No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Siemanko YouTube, mamy dzisiaj niedzielę. Dzisiaj będzie taki trochę nietypowy, ale zarazem bardzo spokojny vlog, ponieważ po pierwsze jestem chory. Mam tutaj Gripex i się jakoś kuruję. Kurwa mać. I oprócz tego zaczynam teraz swój najcięższy tydzień od bardzo długiego czasu. To jest ostatni tydzień stycznia i mam tak dużo obowiązków i tak dużo rzeczy do zrobienia w tygodniu, że będzie masakra. Ale nie chcę Was zostawiać w żaden sposób bez filmu w tym tygodniu, więc pokażę Wam dzisiaj dzień jedzenia, który dostałem na okres deloadu, bo również ustaliłem z trenerem, że przez to, że mam teraz tak ciężki tydzień, to teraz po 5 miesiącach ciężkich treningów robimy sobie deload. Deload to jest dla mnie okres roztrenowania, okres bez treningów, okres, w którym mam inną dietę, więc ją Wam dzisiaj pokażę. Powiem parę Wam słów, po co jest deload, dlaczego go robię i jakie ma zastosowanie. I ogólnie to będzie dzisiaj spokojny, prosty odcinek. Mam nadzieję, że jesteście wyrozumiali i że rozumiecie tą sytuację, że staram się cokolwiek dla Was nagrać, mimo tego, że warunki są ciężkie. I co? Idę robić pierwszy posiłek, będę pokazywał go Wam, jak robię, żeby nie robić zamieszania. Będę wracał i pokażę Wam już i powiem parę słów na miejscu, jak to wygląda i dlaczego tak jem, a nie inaczej.
Mam jeszcze problemu. I sprawdzasz.
O, dobra, pierwszy posiłek. 5 jajek, odrobinę soli himalajskiej, odrobina sosu sriracha. I tak, zanim ostygnie, to czemu takie śniadanie? Śniadanie zaczynam od jajek, ponieważ jest to połączenie białka z tłuszczem. Rano unikam węglowodanów, lekko mnie przymulają, więc tutaj mamy idealny początek dnia, dostarczamy białko, tłuszcze spowalniają wchłanianie, mamy dużo energii. Ja teraz jeszcze jestem na tej białej diecie, ale pomału już kończę, więc jeszcze kawy dzisiaj unikam. I przede wszystkim zaczynając od deloadu, dlaczego teraz deload i będę tak co posiłek mówił więcej. Deload dlatego, że jest 5 miesięcy, jestem super przemęczony już planem, jestem super przemęczony ilością obowiązków. Teraz nałożyło się akurat nie tak, że ten ostatni tydzień mam bardzo ciężki, więc jak jeszcze miałbym zmieścić swoje treningi, to byłaby masakra.
Oprócz tego już traciłem lekko chęci do treningów, traciłem chęć do tego, żeby dawać z siebie 120% na sesji treningowych, więc idealną porą był właśnie deload na ten ostatni ciężki tydzień. Biorę się za jedzenie, a my widzimy się przy posiłku numer 2. Dobra, bierzemy się za posiłek numer 2 i 3. Pierwszym posiłkiem było 5 jajek, co widzieliście, z odrobiną sosu. I teraz biorę się za moje kolejne posiłki. I co my tu mamy? Posiłek drugi to będzie 75 gram ryżu, który sobie nasypuję. Mam tutaj jeszcze ryż do sushi. 75 gram ryżu do wody i nastawiamy na 15 minut. Do tego będziemy mieli gruszkę albo jabłko. Więc biorę sobie dwie małe gruszki i to będzie posiłek 2. I do tego będę miał kurczaka po 170 gram. Więc mam dwa pojemniki i sobie kurczaka przełożę. I tak, w dwóch pojemnikach mam kurczaka i w drugim posiłku będę miał 75 gram ryżu, 170 kurczaka, dwie gruszki. A w posiłku numer 3 będę miał 170 gram kurczaka. Do tego będę miał awokado, które sobie teraz pokroję. Pokrojone. Mamy całe awokado kurczaka. Do tego sobie ogarnę jakieś warzywa. I tutaj czekam, aż jeszcze ryż mi się ugotuje. Zostało jakieś 12 minut. I tak, co Wam mogę powiedzieć? Przede wszystkim podoba mi się, że nastąpiły jakieś zmiany w tej diecie, ponieważ no nie ukrywam, że jedzenie praktycznie bardzo podobnych posiłków już przez okres prawie... O, teraz jest git. Przez okres prawie 3-4 miesięcy, no to było mega, mega długo. Więc fajna jest taka odmiana, fajnie, że po prostu coś można innego zjeść. Mam też zalecenia, żeby sobie zrobić jakiegoś cheat meala, napić się jakiegoś wina, piwa. Do tego może pójść na jakiś masaż czy na basen. Wybrałem masaż, idę w czwartek, żeby też trochę to ciało rozbić. No i przede wszystkim <coughs> Się trochę pozbierać zdrowotnie, bo już czuję, że lekko padam. No i mówiąc dalej o roztrenowaniu i o deloadzie, to przede wszystkim to jest bardzo fajny zabieg, jak już naprawdę jesteście przemęczeni, jak już jest dużo tych obowiązków, dużo treningów i po prostu trwa to parę miesięcy i czujecie, że już po prostu jest taka kompensacja tego zmęczenia, to wtedy właśnie zrobienie sobie takiego okresu roztrenowania po prostu z powrotem przywróci Wam taką chęć i po prostu taki głód tych treningów, bo ja nie ukrywam, już byłem mega zmęczony i ciężko jest utrzymać po prostu takie agresywne tempo na siłowni i tak bardzo się obciążać, jeżeli pomału już wytracacie po prostu ten apetyt na dalszy progres. Więc wydaje mi się, że po tych 5 miesiącach taki tydzień przerwy, tydzień trochę innej diety, jakieś odstresowanie będzie naprawdę mega fajne i korzystne i znowu nabiorę ten głód do tego, żeby dalej progresować i zasuwać. Nie ukrywam, że fajnie mnie to też zresetuje przed wyjazdem do trenera do Warszawy, bo na pewno zrobimy tam jakiś solidny trening, więc chcę być świeży, chcę być w dobrej formie, więc tak naprawdę czasami warto jest zrobić ten krok do tyłu, żebyście potem mogli zrobić 2 kroki do przodu. I co? Czekam, aż mi się zrobi ryż. Ja muszę jeszcze usiąść na chwilę do raportów, poogarniać inne rzeczy i potem pokażę Wam pozostałe 3 posiłki, które również są trochę inne, trochę ciekawsze, więc na pewno możecie coś tam sobie podłapać do siebie, co można jeść, jak można z tego korzystać. Idę odcedzić za chwilę ryż, siadam do spraw, a my widzimy się przy kolejnym posiłku. Dobra, i lecimy z kolejnym posiłkiem. Mamy tutaj 300 gram ziemniaków i do tego będziemy mieli steka. I to jest posiłek numer 4. Robi się właśnie 300 gram ziemniaczków, do tego miał 200 gram steka. A ja Wam teraz pokażę, jak zabieram się za posiłek numer 5. Dobra, i lecimy z posiłkiem numer 5. I tak, jak zjemy sobie już nasze ziemniaczki i zjemy sobie nasze mięsko, to teraz biorę sobie deskę, przygotuję sobie steka, którego będę smażył. Mamy tutaj antrykot i sobie go otworzę. A my tak, jako posiłek piąty będę miał 150 gram chleba tostowego. Więc bierzemy sobie wagę i odmierzamy 150 gram. I to będzie około 6 kromeczek.
I teraz tak, co my z tym robimy? Ze względu na to, że sobie te kromki wezmę ze sobą i po prostu zjem sobie je w biegu, to do tego bierzemy szynkę z kurczaka i bierzemy jej 80 gram. To jest chuda szynka, praktycznie samo białko. Nie ma tu nic skomplikowanego. Układamy szyneczkę. I do tego będziemy jeszcze mieli mozzarellę, jedną kulkę, a w zasadzie nie całą. I również sobie kroję to w plasterki. Do tego jakaś przyprawa, najlepiej włoska, jeżeli macie. A jeżeli kurwa nie macie, tak jak ja, to nie ma przyprawy. Zamykamy wszystko od góry. I to będą nasze kanapeczki, które sobie zabierzemy ze sobą na cały dzień. Tylko wezmę woreczek. Mamy spakowane. Wszystko sobie tu elegancko ogarnę i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Dobra. Ugotowało się wszystko. Przekładamy jedzenie. Mamy tutaj ziemniaczki. Pyk do miski. Miskę zalewamy wodą. Mamy tutaj steka. Stek zawsze doprawiamy po zrobieniu. Robiłem go 5 minut z jednej strony i 5 z drugiej, ponieważ jest wyjątkowo gruby kawałek mięsa. Więc niech się zrobi solidnie, do tego pieprz. I elegancko sobie go kroję. Idealny w środku, lekko różowawy, chrupiąca skórka. Super łatwo się kroi.
I sobie go zaraz przełożę do miski i tak wygląda. Tu mamy posiłek numer 4. Jest to stek, do tego mamy ziemniaczki i do tego mamy kanapki z szynką drobiową, z mozzarellą na chlebie tostowym. I tym sposobem mamy 5 posiłków. Za mną ostatni posiłek, pokażę Wam na kolację, co będę sobie jadł. Dzisiaj, jak widzicie, dieta jest nadal zdrowa, nadal rygorystyczna, ale taka bardzo przyjemna. Nie ma tutaj żadnych, powiedzmy, zaskoczeń, ale fajna to jest ucieczka od rutyny. Co tam jeszcze słychać? No tak jak z poprzednich filmów widzieliście, dzisiaj jest, a w zasadzie zaczął się ostatni taki tydzień pracy, gdzieś na umowie, gdzieś coś u kogoś. Za tydzień już oficjalnie zaczynam robić sam na siebie, własna firma, własna działalność. Nie ukrywam, strasznie dużo się pozmieniało przez te pół roku i jestem w szoku, jak czas zasuwa, jak wszystkie rzeczy się zmieniają, jak wszystko się rozrasta i bardzo fajnie się na to patrzy, muszę Wam powiedzieć z boku, jak rzeczy się zmieniają, kiedy inwestuje się w to trochę pracy. Luty też zapowiada się mega ciekawie, bo wyjazd do trenera, potem mam wyjazd na weekend jeden, więc za 2 i za 3 tygodnie w weekend nie będzie mnie w Krakowie, więc mega fajnie, że coś się dzieje. Teraz nareszcie będę miał czas w tygodniu, żeby porobić coś innego, ruszyć z tym TikTokiem, pouczyć się, zdobywać dalej wiedzę i przede wszystkim nie chodzić masakrycznie zmęczony tak jak do tej pory, więc mega z tego powodu się cieszę, że będzie coś nareszcie innego, coś lepszego. Idę sobie to popakować i potem siadam jeszcze do obowiązków, a my widzimy się w ostatnim posiłku i do wieczora. Dobra, jak widzicie, wróciłem, jestem ogarnięty, oszczygnięty, zadbany i zmęczony. Robimy ostatni posiłek na diecie roztrenowania. I co my tu robimy? Musimy najpierw opróżnić lodówkę, ponieważ oczywiście jest w niej burdel, ale remont kuchni nadchodzi za 2 miesiące. Nie wiem, czy jeszcze wtedy będę tu mieszkał, czy nie, ale jeżeli będę wtedy mieszkał, to Wam pokażę, jak wygląda rozpierdolona kuchnia i wtedy najprawdopodobniej będę na diecie pudełkowej, a nie na gotowaniu, ponieważ nawet nie będzie opcji, jak gotować. Więc wyciągamy sobie ostatni posiłeczek. Do tego musimy dostać się do półki. Ależ tu jest syf. O, dobra. Mamy.
Co mamy na ostatni posiłek? Na ostatni posiłek mamy kostkę twarogu, 200 gram twaróg chudy, jak widać, i do tego będziemy mieli 50 gram masła migdałowego. I to sobie połączę, to będzie mój ostatni posiłek. Jak widzicie, dużo białka w ciągu dnia, ale też dieta nie jakaś super restrykcyjna, więc można było spokojnie sobie coś pokombinować. Zjem sobie to, siadam zaraz do montowania tego filmu, żebyście go mieli w tym tygodniu, więc jak Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Wiem, że to nie jest poziom vlogu taki, jakbyście oczekiwali albo przywykliście, ale wychodzę z założenia, że wolę dostarczyć Wam jakikolwiek vlog, coś pokazać ciekawego, nowego, niż zostawić Wam w tym tygodniu bez vlogu. Oprócz tego muszę jeszcze rozpisać dwa plany treningowe dla nowych osób i kładę się spać. Jutro robota, jak zawsze. <coughs> Nadal trochę pokaszluję, więc no szału nie ma zdrowotnego, nie ma, więc no cóż, mam nadzieję, że jakoś się zbiorę w kolejnych dniach bardziej do życia. No i co? Za tydzień jadę z hakiem do trenera, będzie to z tego <coughs> kurde <coughs> vlog. A my widzimy się już w kolejnym normalnym materiale treningowym z kanału. Dzięki, że byliście, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym. Peace.